Siema widzowie, z tej strony Jabłuszkowy, razem z Kremowskim. Kremowski, przywitaj się pierw.
Witam wszystkich.
Tak jest, dokładnie. Gramy w EvoWorld.io. W skrócie, chodzi w tej grze o to, że trzeba jeść różne rzeczy. Jest się, nie wiem czym jest na samym początku, nie pamiętam. I ten. I po prostu to, co jest na zielono, jesz, to, co jest na czerwono, nie jesz. Koniec. Dobra. Gramy. Zacznę od tego. O, jest, mamy. I tutaj jem sobie kubkę. O, i super. Tylko jak się tutaj latało? O, po dwu. Teraz motylek. Ojejku, coś.
Ale Ksawery, możesz też latać sobie w ten sposób, że myszką, jakby klikać myszkę.
Ale ja wolę W.
Ja nie wolę.
No dobra. Kremowski, słuchaj. Czym już jesteś? Bo ja właśnie teraz jestem już tym. No, jak to się nazywa? Nie wiem, jak się to określić, czym ja jestem. Nie pamiętam. Komarem, po prostu komarem.
Ja też jestem komarem.
Okej. Ja chcę wylecieć, dziękuję. Co ja ogólnie miałem? Świnię i kota. Czy tu gdzieś będzie, nie wiem, coś do właśnie do żarcia? Albo kot, albo ten. Fajnie by było, bo umarłem.
Ja jestem osą.
Ja zginąłem. Szkoda. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej reklamy, bo tak to, no. Fajnie by było, jakby było bez reklam.
Widzowie Jabłuszkowego, wbijajcie na mój kanał Kremowski.
Tak. Wbijajcie na kanał Kremowskiego i lajkujcie, subskrybujcie mój i jego kanał. Polecam, bo my się staramy tutaj coś fajnego nagrywać.
Link mam nadzieję, że będzie w opisie.
Jeżeli dam radę wstawić, to tak. Co ja teraz mogę jeść? Kwiat. Gdzie są kwiaty? Tu jest kwiat. Co się dzieje? Nie mogę latać. Kremowski, mam problem, bo ja nie mogę.
Kim jesteś, Jabłuszkowy?
Jestem osą. Widzowie, co tu się stało? Widzowie? Nie wiem, coś tu się stało, ale dobra. Nie mogę do przodu?
Kim już jesteś, Jabłuszkowy?
Jestem osą, bo przed chwilą umarłem. I jem kwiata.
Ja jestem ważką.
Woda, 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 muszę się wodnić.
A, no właśnie, zapomniałem dodać, że wodę tutaj trzeba się też napoić, bo tak to mamy spory problem, jak się tak nie zrobimy. Następną będę ważką, bo tam mi pisze w prawym górnym rogu. I co tutaj mogę? Ojejku, to będzie ciężkie. Najpierw to ja może pójdę się nawodnić. To będzie najlepszy pomysł. Czemu ważka je tak mało rzeczy? O! Oj, zabrało mi. O! O!
Ej, poczekaj, gdzie ty jesteś teraz?
O! O! No teraz spróbuję się do zegara. No i ktoś mi zaraz ukradnie. Znowu mi ktoś ukradł.
Ej, Ksawery, wiesz, że ja to byłem. Znaczy, wiesz, Jabłuszkowy, że to byłem ja?
Naprawdę?
No.
Okej.
No tak myślałem, a to ty.
Okej. O kurde. Dobra. Tu było jeszcze. O, jednak nie było. Albo było, ale po prostu zjedli. Siema, kruk. Widzowie, wydaje mi się, że pierwszy odcinek nie będzie taki długi. Zbytnio. No bo to dopiero pierwszy, więc no. Co nie, Kremowski?
Tak. Ja swój pierwszy miałem odcinek z 10 minut.
No, nie licząc właśnie, wiesz, nie licząc tego, co omawiałeś, co będziesz robić.
Tak. Nie licząc. Nie no, orzeł.
Ja się muszę napoić szybko.
I ktoś mnie zjadł.
Gdzie jest woda? O nie, o nie, o nie. O nie, dawać, dasz radę. Dobrze. Już będę tutaj, dawaj. Ty, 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 ty.
I to zadaję.
O nie, ała. Dostałem. Nie, szybko, woda. Znowu muszę się napić, bo poisona dostałem. Najgorzej. Leć szybko, mój gołębiu. Leć, leć, leć. No dawaj. Dobra. Teraz straciłem HP. Dobra. Kremowski, czym już jesteś?
Gołębiem.
Ja też jestem gołębiem.
Ale teraz już jestem. Okej. Zaraz będę tym.
Co jest?
To jest następne?
O nie. Następna jest kaczka, bo tam pokazuję ci.
Jestem kaczką teraz.
No znowu dostałem poisona, no nie, najgorzej.